Kolejne zadanie i tym razem prawdopodobieństwo. Czytam treść. Na poniższej tablicy podano kolejne liczby naturalne w pięciu ponumerowanych rzędach. No i widzimy rząd pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i poszczególne numery w tych rzędach. Oceń prawdziwość podanych zdań, wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, lub F, jeśli jest fałszywe. Pierwsze pytanie. Prawdopodobieństwo wylosowania parzystej liczby z rzędu oznaczonego liczbą pierwszą jest mniejsze niż jedna druga. Po pierwsze musimy zastanowić się, co to są liczby pierwsze, a w zasadzie to nie zastanowić się, tylko sobie przypomnieć. I przypominam Wam, że liczby pierwsze to są te, które dzielą się tylko przez jeden i przez samą siebie. Ale uwaga, liczbami pierwszymi nie jest jeden i zero, więc w tych pięciu ponumerowanych rzędach liczbami pierwszymi będzie dwa, trzy i pięć. Czyli szukamy liczb parzystych, które są w tych rzędach i ustalamy, że w rzędzie drugim takich liczb jest pięć, dwa, dwanaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, czterdzieści dwa. W rzędzie trzecim również mamy takich liczb pięć i czytam je osiem, osiemnaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem i czterdzieści osiem. I w rzędzie piątym to są liczby dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści i pięćdziesiąt. Tych liczb mamy tak naprawdę piętnaście. Natomiast wszystkich liczb w rzędach drugim, trzecim i piątym jest trzydzieści. Czyli prawdopodobieństwo w tym przypadku, aby wylosowania parzystej liczby z rzędu oznaczonego liczbą pierwszą, to jest w liczniku piętnaście, w mianowniku trzydzieści, czyli po skróceniu jest to jedna druga. Odpowiedź do tego zadania to F, jest to fałsz. Czytam pytanie drugie. Prawdopodobieństwo, że losowo wybrana liczba z tablicy zawiera w zapisie cyfrę cztery, wynosi zero przecinek trzy. Losowo wybrana liczba z tablicy zawiera w zapisie liczbę cztery. No to szukamy takich liczb w tym zapisie, które zawierają w sobie czwórkę. No i okazuje się, że mamy tutaj, poczekajcie, jeszcze troszeczkę przesunę, żebyście widzieli też treść dobrze zadania. Yy, mówię, jakie to są liczby. cztery, czternaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery i teraz czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i czterdzieści dziewięć. Tych liczb jest czternaście. Zapisujemy tą naszą czternastkę w liczniku, a w mianowniku wszystkie cyfry, których jest pięćdziesiąt. czternaście pięćdziesiątych sprowadzamy sobie do ułamka dziesiętnego, ponieważ w tym przypadku nasza odpowiedź jest podana w ułamku dziesiętnym. Jak to robimy? Rozszerzamy do setki, w związku z czym licznik i mianownik mnożymy przez dwa. Wychodzą mi dwadzieścia osiem setne, a to jest zero przecinek dwadzieścia osiem. Odpowiedź F jest to nieprawda. Pozdrawiam Was, zapraszam do stawiania łapek w górę i do zobaczenia.